Kurwa, ja mam jedną kreskę na Aternosie.
Pow Aternos, widzowie. <laughs> Lagi, zero lagów.
<laughs> Mustwin pozdrawiam.
Zero lagów, co nie? Zero nic.
No, zero lagów.
Zero tego, no. Polecamy.
Ty no. <laughs>
<laughs> Co się odwaliło? Zero błędów.
To ja wysiadłem.
<laughs> Kurna. No.
Siadaj, domek z czterech kół. Rzuć na luz, na luz. Wakacje są tuż tu.
Zero lagów, więc tak, ten serwer ma zero lagów, zero błędów. No.
No.
Czego wysiadasz z tej łódki?
Ja pierdolę.
Wsiadaj.
Siadam do mych czterech kół.
No. A...
Ty już czanki się...
O. <laughs>
<laughs>
Jakie lagi. Pow Aternos. <laughs>
O kurwa.
Im szybciej jedziesz, tym bardziej cię laguje.
O, Mustwin kierowca.
Ty masz w ogóle kresek ile. O, no i odjeżdżaj, mam 4, ja mam mało serduszek. <laughs> Ten co robi déjà vu na lodzie.
Ty. No.
No więc Aternos, zero lagów, zero błędów, polecam się na przyszłość.
No. Zero błędów. Tak.
To bardzo, bardzo dobrze regenerują się czangi.
Polecamy Aternosa.
Dokładnie.
Ogólnie najlepszy host na świecie.
No, +1.
O kurwa. Nawet kierowca Mustwin źle prowadzi.
<laughs>
Widzicie?
No. Więc tak, widzowie, jak sami widzicie, Aternos zero błędów, zero lagów. Wszystko tutaj śmiga jak torpeda.
Wszystko śmiga jak pierdolę.
No właśnie. <laughs>
Ty, portalu. Chyba niedokończony.
Zero błędów, zero lagów.
A nie, to ten, co byliśmy.
Polecamy się.
Byliśmy.
Polecamy się z hostingiem.
No, polecamy.
Nara!